Czy wiesz, dlaczego wiele kobiet nie zarabia pieniędzy, na jakie zasługują? Spędza długie godziny na siedzeniu nad zleceniami dla swoich klientów i powoli wypala się zawodowo? Przedsiębiorczyń, które spełniły swoje marzenia, czyli założyły własną firmę, ale nie do końca umieją w wolność jako właścicielka biznesu? Jest kilka bardzo istotnych czynników, które na to wpływają. Oczywiście nie omówię ich wszystkich, ale pierwszym z nich jest mindset. Dzisiaj jednak nie będę opowiadać Ci właśnie o mindsecie, bo mówię o nim dosyć dużo w innych odcinkach. W tym odcinku porozmawiamy o rozwiązaniach, czyli przedstawię Ci pięć kroków do tego, aby wreszcie przestać przeliczać czas na pieniądze i stać się właścicielką biznesu pełną gębą, a nie niewolnicą we własnej firmie. Gotowa? No to posłuchaj.
To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done.
Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Co we freelancie piszczy. Dzisiaj będzie o dupogodzinach i przeliczaniu czasu na pieniądze. Spora grupa kobiet, którą znam i obserwuję w mediach społecznościowych, to kobiety prowadzące firmy usługowe online. Wirtualne asystentki, graficzki, copywriterki, coachki, project managerki, no wiesz, sporo tych zawodów mamy. Wiesz, co je łączy? Kiedyś pracowały na etacie dla kogoś, czyli codziennie rano jeździły do biura oddalonego od domu minimum pół godziny drogi komunikacją lub samochodem. Spędzały tam bite osiem, a czasem nawet więcej godzin, by przez następne półtorej godziny, wiadomo, korki, przebijać się do domu. Wracały zmęczone, sfrustrowane, no i czekała tam na nie druga praca. Pranie, sprzątanie, gotowanie, zakupy, rozwożenie dzieci na zajęcia dodatkowe i wiele innych czynności, które nawet jeżeli współdzielimy je z partnerem, to umówmy się, jest ich sporo i wykonujemy je automatycznie po powrocie do domu. Wieczorami siadały w fotelach uszakach z kubkiem herbaty lub lampką wina, czasem z laptopem na kolanach i marzyły o tym, jak wspaniale byłoby założyć własną firmę. Stać się taką niezależną i wolną przedsiębiorczynią.
W końcu móc robić dokładnie to, co się chce i co się lubi. Nie zrywać bladym świtem, nie siedzieć bez sensu w biurze i nie wysłuchiwać nudnych raportów na niekończących się zebraniach. Znasz to? Też byłaś jedną z nich? No właśnie, aż w końcu docierały do takiego punktu krytycznego, kiedy jak bohaterka mojej książki rzuciłam pracę i co dalej, mówiły sobie, a do diabła z tym. I rzucały wypowiedzenie szefowi na biurko, ewentualnie składały je elegancko w H R-ach i wychodziły zwycięsko po raz ostatni z firmy, raz na zawsze zrywając kajdany zniewolenia. Oczywiście jest tutaj gruba przesada i sarkazm, i ironia i na pewno to czujesz, ale domyślam się, że wiesz, o co chodzi, bo oczyma wyobraźni po prostu czasem tak to widzimy. Oczywiście w praktyce w większości przypadków wyglądało to zupełnie inaczej. Nie? Do rezygnacji z etatu przygotowywały się długimi miesiącami, do założenia firmy też, aż w końcu voila, mamy to. Jest firma, są klienci, freelance się kręci, a marzenia o biznesowej wolności zostały spełnione. Tyle tylko, że w wielu przypadkach bardzo szybko okazuje się, że ta wolność to jest taka wolność pozorna. Bo klientów nie zawsze jest tyle, ile by się chciało, finanse nie zawsze się spinają, a właścicielka firmy haruje po kilkanaście godzin na dobę, żeby ogarnąć budżet. Dotyczy to zwłaszcza tych osób, które wcześniej pracowały na etatach i już tłumaczę dlaczego. Osobom, które pracują, pracowały wcześniej na etacie, znacznie trudniej jest często przestawić się po prostu na inny tryb pracy. Czują na przykład, że jeśli nie przepracują ośmiu godzin dziennie, to ich praca nie jest wiele warta, a finanse kuleją. Albo że jeżeli chcemy mieć dobrze prosperującą firmę, no to praca jest kluczem, nie? Taka praca wielogodzinowa, wielozadaniowa, wypełnianie sobie dnia i listy to do po prostu po kokardę. No właśnie, tak zapychają sobie ten kalendarz, biorąc coraz więcej zleceń, nie odmawiając nikomu, by z jednej strony poczuć wartość swojej pracy, a z drugiej no oczywiście mieć nadzieję na większe pieniądze, nie? Albo na więcej pieniędzy. Bo niestety bywa też tak, że satysfakcja w międzyczasie idzie gdzieś w siną dal. I te właścicielki, które tak marzyły o wolności freelancerek, o wolności przedsiębiorczyń, z czasem stają się niewolniczkami swoich własnych biznesów. Czy to jest twoja historia? Albo twojej przyjaciółki? Jeśli tak, to słuchaj dalej. Jak stać się właścicielką biznesu i przestać w końcu przeliczać czas na pieniądze?
Ogromną wadą biznesów usługowych jest to, że w sporym procencie przypadków ich właścicielki rozliczają się za godzinę. Czyli oznacza to nie mniej, nie więcej, że każda godzina pracy ma swoją cenę, a ile czasu przepracujesz, tyle zarobisz. Masz urlop? Nie zarabiasz. Dopadła cię choroba? Nie zarabiasz. Nie masz zapełnianego portfela klientów? Budżet się nie spina. Rozliczenie godzinowe ma też oczywiście swoje zalety, żeby nie było. Nie chciałabym go aż tak bardzo demonizować, no bo jeśli wiesz, ile godzin w miesiącu masz zabukowanych, jesteś w stanie dosyć łatwo przewidzieć swoje finanse. Łatwiej też oczywiście jest dorobić i przelewy nie pojawiają się tak od przypadku do przypadku, tylko raczej regularnie. Często jednak freelancerki lub przedsiębiorczynie rozliczające się właśnie za godzinę docierają jednak w końcu do ściany z napisem nie chcę już przeliczać czasu na pieniądze, bądź też nie mam tyle czasu, żeby zwiększyć swoje dochody. W końcu nie po to zakładały firmy, by siedzieć długimi godzinami przed komputerem i wysiadywać tak zwane dupy godziny. Chcą zarabiać lepiej na swojej specjalizacji. Nie do końca jednak wiedzą, jak to zrobić, bo proces przejścia niestety nie jest prosty. A na jego drodze poukrywanych jest, jak to zazwyczaj bywa, wiele pułapek. Dlatego docierając do sedna dzisiejszego odcinka w końcu opowiem Ci za chwilę o pięciu krokach, które moim zdaniem należy zrobić, jeżeli chcesz przestać działać w taki sposób, czyli już nie chcesz rozliczać się za godzinę swojej pracy, chcesz zacząć skalować dochody i chcesz je skalować jako ekspertka, jako specjalistka, jako ktoś, kto jest pierwszym wyborem swojego klienta. No i krok pierwszy ku takiej przemianie to jest zmiana sposobu myślenia o zarabianiu. I to jest moim zdaniem jeden z najtrudniejszych kroków, no bo znowu docieramy do pracy nad mindsetem. I ja wiem, że mówię o tym w kółko i bez przerwy i będę Ci o tym powtarzać jeszcze tysiące razy, ale firma zaczyna się w głowie i w tej głowie pozostaje. W związku z tym to, o czym, to co myślisz o sobie, o zarabianiu, o swojej firmie, o swojej działalności, o swoich usługach, o konkurencji ma ogromne znaczenie. Ma to ogromne znaczenie zwłaszcza dla kobiet, które pracowały wcześniej na etacie i musiały być obecne w biurze przez osiem godzin dziennie. Mówimy tutaj o tym przeliczaniu czasu na pieniądze. I niezależnie od tego, czy tej pracy było na te osiem godzin dziennie, czy nie było, no to każdego dnia musiały tam tyle przesiedzieć. No i niestety w naszym systemie pracy wciąż pokutuje taki kult pracy ciężkiej i jeżeli ktoś wykonuje swoje zadania w cztery godziny zamiast w osiem, no to oznacza, że dostał za mało pracy, dostał za mało zadań. No i zazwyczaj nie jest doceniany za to, że działa tak szybko, tak sprawnie i tak dalej, tylko Jest doceniany inaczej, czyli zasypywany dodatkowymi zleceniami w ramach tego samego etatu, tej samej pensji. Tak to się właśnie kręci. I jeśli ty kiedykolwiek pracowałaś na etacie i osiem godzin pracy stało się twoim nawykiem, to bardzo prawdopodobne, że przeniosłaś ten schemat na swoją firmę w momencie, kiedy ją zakładałaś. Czyli wyznaczyłaś sobie godzinę startu pracy, wyznaczyłaś sobie godzinę jej zakończenia i nawet jeżeli są one dosyć elastyczne, czyli dajmy na to pracujesz dwie godziny rano, dwie godziny w południe, pomiędzy drzemkami dzieci, nie wiem, pomiędzy fitnessem, zadaniami dodatkowymi i tak dalej, to jednak um, na pewno masz policzone, ile godzin trzeba przepracować, by zarobić potrzebną ci co miesiąc kwotę. I to jest bardzo okej na start, kiedy zaczynasz prowadzić własną działalność, ponieważ pozwala na płynne przejście pomiędzy etatem a prowadzeniem własnej firmy. Niemniej, tak jak wspomniałam, z czasem twoje potrzeby mogą się zmienić. No i żeby zmienić teraz styl zarabiania, czyli rozliczać się bardziej projektowo, wyceniać lepiej swoją wiedzę, to trzeba zmienić sposób myślenia o zarabianiu, a to już nie jest proste. Uwierz mi, to, to naprawdę nie jest proste. Jako specjalistka masz prawo oczywiście odpowiednio wysoko wycenić swoją pracę, w końcu zdobywałaś ją latami. Teraz z niej korzystasz, żeby wprowadzić u klienta zmiany, czyli żeby dać mu coś, czego on sam nie potrafi zrobić. Ale ciągle możesz mieć tą taką zagwozdkę, że kurczę, jak to? Wystarczy pracować dwie godziny dziennie albo kilka godzin w tygodniu, żeby zarobić tyle, ile zarabiałam na etacie. Wiesz, że to jest ogromny hamulec dla wielu kobiet, które nie potrafią dać sobie takiego przyzwolenia na to, żeby zarabiać fajne pieniądze, pracując niewiele, albo potem siedzą i myślą, ale jak to? Ja siedzę, nic nie robię, przecież mogłabym w tym czasie ogarnąć jakieś zadania, zarobić dodatkowe pieniądze i tak dalej, więc zmiana mindsetu jest tutaj kluczem. Takie danie sobie przyzwolenia na to, żeby pracować mniej, a zarabiać tyle samo lub więcej. Kolejny krok, czyli krok numer dwa, to jest wyznaczenie sobie czasu na rozwój firmy w takim etapie przejściowym, kiedy jeszcze pracujesz dla swoich klientów i wykonujesz dla nich zadania, jesteś zabukowana po prostu po kokardę, a już chciałabyś zacząć robić coś nowego. No i czas to jest obecnie towar bardzo deficytowy. Zwłaszcza jeśli pracujesz dla tych klientów, zwłaszcza jeśli masz pełen kalendarz, no bo znalezienie godziny, dwóch czy całego dnia nawet na rozwój własnej firmy, czyli tę pracę nie w firmie, a nad biznesem, w takim momencie graniczy często z cudem. Ale im szybciej zrozumiesz, że bez zapewnienia sobie tego miejsca w kalendarzu nie dokonasz zmiany, tym lepiej dla ciebie. No bo wiesz, co hamuje większość przedsiębiorczyń przed tym, żeby zarabiać na swojej specjalizacji, a niekoniecznie na tym, ile czasu poświęcają na pracę dla klienta? Obawy i czas.
Nie mają czasu na zmianę, no bo pracują dla kogoś, a potem wieczorem zmęczone urywają rodzinie dodatkowe minuty, myśląc, że to wystarczy, żeby coś zmienić, żeby wyskalować działalność, żeby zmienić system swojej pracy. Niestety, nie ma takiej opcji i tutaj z ręką na sercu Ci to powiem, bo próbowałam, żeby nie było. Nie ma takiej opcji, żebyś rozwinęła firmę i pracowała nad zmianą, nie mając na to wyznaczonego czasu. Po prostu zabukowanego go w kalendarzu na sztywno, zaznaczonego, wykreślonego z jakichkolwiek innych działań w tym czasie. Mogą to być dwie godziny dziennie, mogą to być skumulowane dwa dni w tygodniu. Ważne, abyś ten czas znalazła po to, aby w skupieniu i w pełnym takim spokoju działać i pracować nad tym, co chcesz wprowadzić. Krok trzeci to jest budowanie marki ekspertki. Te wszystkie kroki są ze sobą bardzo ściśle powiązane, co zapewne zauważysz w momencie, kiedy będziesz słuchała tego podcastu. Czas, który wygospodarowałaś na pracę nad własną firmą, powinnaś poświęcić między innymi na mądre budowanie swojej marki jako ekspertka. I co tutaj mam na myśli? Jeśli chcesz się wyceniać jako specjalistka, jeśli chcesz prowadzić klienta przez proces zmiany, no to powinnaś mu się pokazać jako taka osoba. Nie ma takiej opcji, że ty będziesz działać w usługach i wykonywać jakieś zadania dla klientów, a potem przyjdziesz i powiesz, ja jestem świetną, super, hiper, duper ekspertką i kupuj ode mnie usługę premium za kilka tysięcy. To tak nie działa. Także jak widzisz, te kroki drugi i trzeci są ze sobą ściśle powiązane, bo nie da się sprzedawać swoich usług klientom premium i nie da się ich wyceniać po stawkach premium, nie budując marki ekspertki, czyli nie znajdując czasu na pracę nad swoją ofertą, a przede wszystkim na promocję i marketing. Promocja i marketing to są takie dwa potwory, które wymagają regularnego dokarmiania. I jeśli je zaniedbasz, to możesz mieć nawet najlepszą wiedzę, a nie sprzedasz jej nikomu. Albo kilku osobom, ale i tak tego nie wyskalujesz. Dlaczego? Bo nikt nie będzie cię znał. Możesz ładować grube tysiące złotych w reklamę. Oczywiście, tylko czy masz te pieniądze? I czy chodzi ci o to, żeby przyciągać przypadkowych klientów z reklamy? No chyba nie. Dlatego nie bój się poświęcić więcej czasu na to, aby pokazać się światu. Na taki sposób, jaki ci najbardziej odpowiada. Niekoniecznie chodzi tutaj o obecność w sieci, w mediach społecznościowych dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo da się to zrobić inaczej, mówiłam już o tym kilka razy. Krok czwarty to jest usługa premium, za którą klient gotów jest oddać nerkę. Czy masz taką usługę premium? No bo wiesz, co z tego, że ty jesteś specjalistką. Taką specjalistką, jakich mało, jakich po prostu nie ma. Jesteś najlepsza z najlepszych. No ale co z tego, jak ty nie masz oferty, Albo masz ją tak przedstawioną, że zanim klient do niej dotrze, to już się pięć razy zgubi na twojej stronie. A zanim dojdzie do ceny, to zrezygnuje, bo mu się nie będzie chciało szukać. I pójdzie do tej osoby, która mu ją poda na talerzu, nawet jeżeli będzie od ciebie słabsza. Bo wyobraź sobie, że przychodzi do ciebie klient, który słyszał, jaką jesteś genialną ekspertką, a ty tak de facto nie masz mu, no może nie nic do zaoferowania, ale nie masz dla niego oferty. No tak teoretycznie opisanej, przedstawionej, zrobionej w P D F-ie, opowiedzianej, no nie masz, no bo w praktyce wiadomo, że masz wiedzę i możesz mu tę wiedzę przedstawić, ale nie masz oferty, nie masz rzetelnej wyceny, nie wiesz, jak mówić do tego klienta, by chciał cię słuchać, a w zasadzie nie tylko słuchać, ale też za twoje wsparcie oddać tę nerkę. I to jest kolejny z tych elementów, na którym trzeba się skupić. No i krok piąty, jeden z moich ulubionych poza mindsetem, czyli wdrożenie zmiany. Tu przechodzimy do takiego punktu, bez którego nie zadzieje się absolutnie nic. Bo nawet jeżeli przeznaczysz czas na rozwój, nawet jeżeli popracujesz nad mindsetem, marketingiem, promocją, stworzysz oferty, ale nie wdrożysz tej zmiany, nie odpuścisz rozliczania godzinowego, nie odpuścisz klientów, z którymi pracujesz do tej pory, nie wytłumaczysz im, że teraz działasz inaczej, nie zmienisz stylu pracy i rozliczeń, no to nie zmieni się nic. Nie będziesz pracować z klientami premium. Będziesz wciąż wykonywać te same żmudne zadania, rozliczając się za godzinę, by dopiąć budżet. I to moim zdaniem to nie brzmi za dobrze, a twoim? To wdrożenie to jest trudny etap, wiem o tym. To jest etap, przy którym większość z nas odpuszcza i wraca na te stare, znajome tory, no bo jak coś działało do tej pory, to po co to zmieniać? Wdrożenie i zmiana wymagają pracy, wymagają wyjścia ze strefy komfortu, wymagają porzucenia tego, co do tej pory znałyśmy, na rzecz czegoś zupełnie nowego, na rzecz czegoś, co może budzić obawy. No ale wiesz, żeby dokonać zmiany i zacząć coś nowego, to trzeba zburzyć to stare. Nie da się po prostu inaczej. I to jest te pięć kroków, które oczywiście nie są jedynymi, które trzeba wykonać, ale to jest te pięć najważniejszych kroków, które trzeba zrobić, żeby w ogóle zacząć myśleć o takiej zmianie i zacząć się wdrażać. I tak jeszcze podsumowując ten odcinek, powiem Ci tylko, że przez ostatnie pół roku robiłam badania, researche, przeprowadzałam rozmowy z wieloma przedsiębiorczyniami, które mówiły mi, że one mają dość pracy w takim systemie, w rozliczaniu się za godzinę, że mają dość tego, że nie mogą znaleźć czasu na tworzenie własnej super oferty, chociaż mają ją rozpisaną w głowie co do po prostu ostatniej kreski. Mają te całe programy zaprojektowane, ale nie mają czasu na to, żeby dokonać zmiany.
Ja w tym czasie sama projektowałam program, który od A do Z pozwoli przejść przez ten proces, który pozwoli Ci zarabiać na Twojej ekspertyzie bez konieczności siedzenia w mediach społecznościowych dwadzieścia cztery godziny na dobę i bez konieczności szukania sposobu, jak to zrobić. To jest program, który uwzględnia nie tylko pracę nad mindsetem, ale też twarde elementy, takie jak tworzenie odpowiedniej oferty, wycenę swoich usług, co często bywa piętą achillesową. No i oczywiście docieranie do klientów premium, ale nie tylko, bo tworząc go wzięłam pod uwagę też całe doświadczenie moje, moich klientek, klientów, czyli tę obawę przed zmianą, brak czasu na tworzenie odpowiedniej oferty, na kreację, na rozwijanie firmy bez tej takiej całej, wiesz, brzydko mówiąc, sraczki w sieci. Stworzyłam taki proces transformacji, który uwzględnia również narzędzia, automatyzację, ale też taki zwykły ludzki czynnik, jakim jest na przykład obawa przed utratą kontroli, czy strach przed zmianą tego, co stabilne, na początkowo niepewne i nowe. I tutaj podkreślam, że jest to początkowo niepewne i nowe. To jest program, który pozwoli rozwijać się jako właścicielka biznesu, czyli świadomie, z pewnością siebie i swojej wiedzy. Bo ty masz coś, czego potrzebuje twój klient. A ja w tym programie pokażę ci, jak to wykorzystać. I jeśli zależy ci na tym, by żywot twojej firmy nie był uzależniony od tego, czy jesteś w stanie pracować osiem godzin dziennie przez pięć dni w tygodniu, to napisz do mnie maila na adres kontakt małpa prettywelldone kropka p l w tytule pisząc jestem gotowa. Dodam cię wtedy na listę V I P, która jako pierwsza otrzyma ode mnie informacje o szczegółach programu i o możliwości dołączenia do niego. Dlaczego mail, a nie formularz? Formularz będzie potem. Ja chcę pracować z osobami zdecydowanymi, z takimi, które chcą działać i które nie boją się siąść i napisać maila, bo i podjąć tego wysiłku, że muszą napisać maila. Maila o jednym zdaniu. Chcę działać. Więc jeżeli to jesteś ty, jeżeli chcesz działać, jeżeli chcesz wiedzieć więcej o programie, jeżeli chcesz trafić na moją listę V I P, to po prostu pisz do mnie. No i pamiętaj, pięć pierwszych kroków. Od ciebie zależy, czy je wykonasz. Do usłyszenia za tydzień.